Cześć! Dzisiaj to dzieciaki od kuchni i będziemy robić oponki serowe z cukrem.
Tak. Tak, będziemy obtaczać w cukrze pudrze, będzie bardzo, bardzo słodko, ale bardzo pysznie. Lubisz?
No, tak.
No, my właśnie tak szybko Wam pokażemy, jak to szybko zrobić, bo one tak szybko, jak będą zrobione, będą też zjedzone.
No.
Taka porcja na cztery osoby na jeden podwieczorek, powiedzmy. No jak ktoś dojdzie i będzie pięć osób, też się załapie. Zgadza się?
No dużo.
Dużo, będzie dużo i pysznie. Dobrze, od czego zaczynamy? Pierwszą podstawową rzeczą, od której musimy zacząć, to wstawić. Oliwka już wie, że musi tak dawać ser biały, ale my zaczniemy od jeszcze innej rzeczy. Od czego, Oliwka? Co tam już się grzeje?
Um, nie wiem.
Oliwka nie wie, to się nazywa olej. <laughs> Olej rzepakowy albo słonecznikowy już rozgrzewamy. My mamy głęboką patelnię, może to być garnek, może być brytwanna, w czym chcecie smażyć. Oliwka, co wrzucimy do miski?
Najpierw to.
Tak, to, czyli biały ser. Tu mamy trzysta gram białego sera, takiego z wiaderka. Pomogę Ci trochę. Będziesz mieszała? O, pięknie. Dobrze. I dołożymy trzy łyżeczki kwaśnej śmietany, osiemnastki najlepiej. Dobrze, Oliwka nam to wymiesza. A w tym czasie ja tutaj mam już dwa żółtka wbite. Do tego dodajemy cztery łyżki płaskie cukru kryształu, bądź jakiegoś słodzika i dodaliśmy dodatkowo łyżeczkę płaską cukru z prawdziwą wanilią. To wszystko zmiksujemy.
Lubię wanilię.
Ja też, dlatego dodaliśmy. Jeżeli nie lubicie, oczywiście możecie nie dodawać, a ta sama ilość cukru zostaje. Ja już mam zmiksowane.
Um, tutaj.
Tak, tu jest już biały serek. Teraz do tego białego sera, który Oliwka nam tutaj zmieszała razem ze śmietaną, dodamy ubite żółtka z cukrem. Hop. To odłożymy, a tu Oliwce przelejemy. Ładnie wymieszamy wszystko razem.
No.
I teraz wymieszamy biały ser z tą śmietaną. Oliwka, poczekaj, poczekaj, Oliwka, jeszcze to troszeczkę wyskrobiemy, nic nie zostawimy. O, wymieszamy razem.
Oliwka tutaj nam miesza mokre składniki, a tutaj mamy jedną szklankę plus dwie trzecie szklanki mąki pszennej zwykłej, pół łyżeczki proszku do pieczenia i pół łyżeczki sody. Wymieszamy. Szybciutko. Jak Ci idzie, Oliwka?
Super.
Super. Pomóc Ci trochę?
Nie.
Nie, Oliwka jest bardzo samodzielna. Jak zwykle nie da sobie pomóc, <laughs> ale radzi sobie równie doskonale.
Ale jakby co? Nie lubię szczepionek.
<laughs> Super, Oliwka nam przepięknie naprawdę wymieszała tą masę. Dodajemy teraz naszą mąkę. Dobrze. Chwilę wymieszamy. Brawo, przytrzymam Ci miskę. Dobrze. I dolejemy, słuchajcie, łyżeczkę wódki bądź spirytusu. Nie jest to konieczne, ale dzięki temu to ciasto nie będzie piło tak tłuszczu z brytkami. Proszę.
Mamo.
Słucham.
Pomóż mi.
<laughs> Tak, Oliwka rączkami już zaczęła tutaj wygniatać nam ciasto i bardzo prawidłowo. Bo chwilę wymieszaliśmy, teraz będziemy wygniatać rękami. To Oliwka idzie umyć rączki, za chwilę nam będzie wycinała, a ja przejmę wyrabianie ciasta. Wraca do nas Oliwka. Kukuk. A ja zdążyłam.
Weszłam tą stroną, tą dziurką.
Tak, Oliwka jest tak zwinna, jak jaszczureczka.
No.
Dobrze.
Miałam dzisiaj trening.
Tak, nawet trening Oliwka dzisiaj zrobiła, zgadza się. Dobrze, ciasto wyrobione, tak jak mówiłam, trochę się klei do rąk. Teraz ja idę umyć ręce.
Tak.
Tak, rączki czyste?
Tak.
Dobrze, stolnica jest, wałek jest, foremka jest. My mamy taką telkę cukierniczą, będziemy wykrywać mniejsze. Mąka do podsypywania i nasze ciasto.
I dużo,
I dużą, tak. To co najpierw zrobimy? Dokładnie to, czyli mąka. Podsypiemy naszą stolnicę. Dobrze. I wyciągniemy nasze ciasto.
czyli dużo
Dużo będzie.
ciasta.
Dużo pyszności.
Ja będę wykrawać.
Tak, Oliwka będzie wykrawać, także mama szybko zarobi. Chwileczkę tylko wygniatamy.
Ej, mama, mam taki sam rozmiar.
Tak.
Żeby nasze ciasto było jednolite. Nasz olej już się rozgrzał, jest gotowy.
Już gotowy? Tak, już jest gotowy.
Już jest gotowy. Dobrze, to co?
Jakby co, to miałem na palcach, na palcach stać.
Dobrze, wałkujemy na grubość około centymetra, półtora centymetra. Obrócimy sobie teraz to ciasto, bo trochę się przykleja. Pamiętajcie, musimy je podsypywać.
Tak.
Nasz wałek też trochę obsypiemy. O, teraz lepiej. Dobrze. Oliwka, wykrywamy.
Ten?
Tak, najpierw dużym i za chwilę będę wykrywała środek. <laughs> Nie musimy się bać wyciągać, proszę. A, oliwka też od razu. To na środek wycinamy mniejsze kółeczko. Pięknie. Proszę bardzo.
Nie ma.
To ciasto, które nam tutaj zostaje, wykorzystamy ponownie. Delikatnie zagnieciemy drugi raz. Słuchajcie, żeby nam się, dobrze, żeby nam się tak nie przywierały foremki do ciasta, obtaczamy je delikatnie mąką, tak?
Ja du, ja małe. Tak.
Dobrze, Oliwka mówi, że małe, to mama duże. Hop. Świetnie. I kolejne. Te, które Oliwka już przygotowała, będziemy smażyć. Smażymy do złotego koloru na średnim palniku, średnim ogniu. I jeśli będą nam za szybko dochodziły te oponki i będą ciemniały, to znaczy, że mamy za bardzo rozgrzany ten olej i w środku mogą się nie dosmażyć. Wędrują na odwrót. Pięknie. Słuchajcie, a jak najlepiej sprawdzić, czy olej już jest gotowy? Jeśli nie mamy termometru cukierniczego, kuchennego, możemy oczywiście to sprawdzić, na przykład wrzucając taką kuleczkę. Jeśli ta kuleczka od razu nam wypłynie na wierzch i wkoło niej będą się tworzyły takie bąbelki, to znaczy, że się super smaży dobrze. Jeśli będą się tworzyły duże bąble, to znaczy, że ogień jest za wielki, trzeba zmniejszyć grzanie.
Trochę się klei. Trochę mi się klei.
Dobrze, to mama Ci weźmie, żeby się nie kleiło. Hop. Mamy?
O tak.
Mamy. Dobrze. My zagniatamy ciasto ponownie i robimy kolejne.
A, trochę mi się.
Trochę się klei. To co robimy zawsze? Na rączkę mąkę, tak? Żeby się nie kleiło. Już nam się ładnie smażą. Zaraz je obrócimy na drugą stronę, bo muszą się usmażyć z obydwu stron. I uszykujemy cukier puder do posypania bądź obtoczenia. Możemy oczywiście użyć cukru yy, z wodą, czyli lukru, yy, rozrobić cukier puder z yy, na przykład sokiem cytrynowym. Możemy rozpuścić czekoladę i zamoczyć nasze oponki w czekoladzie, ale powiem szczerze, ja znam z dzieciństwa sposób na obtaczanie cukrem pudrem i chyba najbardziej nam smakuje, nie?
Albo mięsem.
Tak, <laughs> Oliwka, słuchajcie, najbardziej ze słodyczy lubi mięso, więc... <laughs>
Ja wszystkie rzeczy lubię.
Tak, Oliwka, wszystkie. Oprócz czego? Niczego nie lubisz. Może nie jeść, ale szczepionek nie lubisz, nie?
Szczepionek?
No.
No, ja lubię. A szczepionek nie lubię. Co?
I ostatnią oponkę formujemy nawet rękoma. Zobaczcie, bo już nam zostało tylko troszeczkę ciasta. I wytniemy nasz środeczek.
Ja też potrzebuję.
Proszę bardzo.
Ja też bym potrzebowała.
I Oliwka sobie skomponuje środeczek. Dobrze. A my smażymy dalej. Ale pachnie. Jak myślisz? Wyciągamy? Chyba już czas, słuchajcie, bo tak kątem oka sprawdzam, już są pięknie zło- zezłocone. Yy, wyciągamy, tak? Słuchajcie, ja mam tutaj...
Tak, jestem jaszczurką.
Tak, nasza jaszczureczka. Tutaj akurat wyłożyłam sobie serwetkami, możemy sobie talerz wyłożyć na przykład papierem, ręcznikami papierowymi. Yy, dzięki temu trochę tego tłuszczu nam wchłonie yy, z oponek, które wyciągnęliśmy. Dobrze, mamy je. Zobaczcie, słuchajcie. Tak nam wyszły. Chrupiące z zewnątrz, puszyste w środku. Uwaga, gorące! Prosto z tłuszczu. Uważamy, bo to jest bardzo gorące, rozgrzany tłuszcz. Damy im chwilę wystygnąć i tu już uszykowaliśmy sobie cukier puder, którym będziemy je obtaczać. Wam życzymy smacznego, tak?
Tak.
Zapraszamy Was na kolejne nasze odcinki. Polecajcie nas swoim tak, znajomym.
Na paletka.
Niedługo Bartek zrobi odcinek i zaproponuje Wam nowe pyszności, <laughs> które na co dzień konsumujemy. Dziś oponki na podwieczorek. My szybciutko smażymy kolejne partie, stawiamy kawę. Życzymy smacznego. Do zobaczenia. Cześć!
Pa.